Pięknie Państwa witamy. Lilianna Granicka.
Oraz Jacek Maczuch.
My mówimy reprezentacja artystów, ale to nie chodzi tylko o piosenkarzy, nie tylko o aktorów, ale to są zawodnicy, którzy są artystami w każdym swoim zawodzie.
Natomiast jeżeli chodzi o TVN, kolejny zawodnik to Mikołaj Pytel.
Mariusz Kieca, zawodnik Krapu.
Proszę Państwa, mamy również, Julka już jest, mamy również w zespole Krapu Wojtka Niemczyka.
Przypomnę, że jesteśmy w Bytomiu na lodowisku imienia braci Nikodemowiczów, jedno z najnowocześniejszych lodowisk w Polsce. Jeżeli chodzi o te rozgrywki, są lepsi, bo tam ci zawodnicy grają w amatorskich również klubach artystów. Jesteśmy członkami tej kadry, także mówimy w naszej reprezentacji. Tam grają oczywiście Mariusz Czerkawski, czasami Aaron Chmielewski, a jeszcze również inni zawodnicy, a my tu już mamy pierwszą bramkę.
O.
Pierwsza bramka, tak jest, już Popowski, Piotr Popowski, tak, czyli nie kapitan.
Pierwszy gol, proszę Państwa. Popowski Piotr,
Piotr Popowski, pierwsza bramka dla TVN-u.
nasz prawy obrońca. Taniec tutaj latynoamerykański, no i tańczył z takimi gwiazdami jak na przykład Edyta Górniak, czy jak Cleo oraz naszą Julią Wróblewską.
Tak jest, a trzeba przyznać, że Janek jako Czech wychowany właśnie w Czechach, czy jest bramka?
Uwaga.
Mamy drugą bramkę. My tu gadu gadu o Czechach, o reprezentacji, a tutaj już jest druga bramka i zaraz tutaj sprawdziamy.
Dokładnie. Co tu się dzieje?
70, numer 70, zdobywca bramki, czyli Studzienny.
70. Wojciech Studzienny.
Wojciech Studzienny. Artystów bardzo mocno próbują wykorzystać, póki sił jeszcze starcza.
Dokładnie.
Tutaj mamy już pod bramką zawod...
O.
Jest!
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 Bramka, proszę Państwa, bramka.
Pierwsza to jest Zygmunt, zaraz sprawdzamy.
Teraz zobaczymy.
Tomanek. Nie, jednak postura bardzo podobna, ale to jest jednak Andrzej Tomanek, kabaret Otto.
Dokładnie. Tomanek. Kabareciarz Otto, dokładnie. Kocha także gitarę i wszystko, co się z tą gitarą tak naprawdę wiąże.
Oj tak, pięknie, a nawet coraz piękniej. O, i mamy kolejną bramkę.
Mamy.
Czy to był Kieca? Tak jest, tak jest.
Pieca 29, dokładnie tak.
I już mamy wyrównanie, jeżeli chodzi o... Trzeba przyznać, że fenomenem lodowiska w Bytomiu jest to, że to już jest trzeci tutaj mecz.
Proszę,
No, widzimy, że mocno
przepraszam, że ci przerwałam, ale tutaj była bardzo mocna wywrotka. Zawodnik leży na lodzie.
sędzia nie zagwizdał, czyli nie ma jakiegoś wielkiego przewinienia. Firm, które nas sponsorują i wspomagają w tym meczu.
No oczywiście, że tak, jak najbardziej tutaj jestem przygotowana. Dobrze. Tworzy tak naprawdę ta koksownia w swoim sąsiedztwie strefę rozwoju inwestycji oraz aktywizacji zawodowej. Aktywizacji takiej, no nie tylko, że tak powiem, żeby przyjść do pracy, potem wrócić do domu, no i no nie wiedzieć, co dalej ze sobą zrobić, ale aktywizacji na zasadzie poznawania swoich własnych pasji, poznawania tego, co chcemy robić i robienia tego w sposób jak najbardziej profesjonalny.
Te drużyny tutaj mają swoją historię, chociaż obecnie. I znowu Piotr Popowski.
Znowu Piotr Popowski, dzisiejsza...
Nie potrafią go upilnować.
Dokładnie tak. Dzisiaj przoduje w TVN-ie. Kolejna bramka dzięki Piotrowi. Zobaczmy, w jaki sposób. Powtórka, bardzo, bardzo ładny.
Z Józkiem Chrząstkiem, ale wyjaśnili chyba sobie już z sędzią i gramy dalej.
O, kolejna bramka, proszę Państwa.
I mamy kolejną bramkę.
Kolejna bramka
Kolejna bramka już dla TVN-u.
dla TVN-u.
Zawodnik z numerem 10.
10.
Zawodnik z numerem.
Z numerem 10, dokładnie tak.
Mariusz, nie wiem, czy dobrze widzę. Patrzę na tablicę wyników. 2-5.
No, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem TVN24 i ich kondycji takiej, można powiedzieć, hokejowej. Nie w tym sensie, że mają niesamowite płuca, ale i skuteczność, i fajne podania. No także
Powiem ci parę bramek tego Popowskiego. On chyba wszystkie wam strzelił, ale przynajmniej dwie były naprawdę po ekstra fajnie wykonanych akcjach.
będziemy musieli na pewno, tak, absolutnie, te podania bardzo składne. Muszą sporo trenować, bo to widać. Reprezentacja artystów chyba mniej trenuje, z tego co też widać. Ale dociśniemy pedał gazu, mam nadzieję, i tutaj trochę tak, żeby było więcej emocji, podgonić ten wynik.
Dzisiaj sędziami liniowymi są Alicja Sakwerda i Mateusz Dworaźny.
Dworaźny.
Miejsce rekreacji tutaj zostało stworzone, co bardzo, bardzo cieszy.
Uwaga.
Mocno się tam zakotłowało. Nam jeszcze przerwałem ci, ale została nam chyba jeszcze jedna informacja na Śląsk. Zwiedzić sobie Bytom, zwiedzić sobie miasta ościenne i zobaczyć to wszystko, co się dzieje, a chociażby Muzeum Koksownictwa, które w Bytomiu również powstało.
Tylko Mariusz Gabrek tak naprawdę brał udział we wszystkich meczach Chrapu. Co mogę wam jeszcze powiedzieć? W najstarszej cyklicznej imprezie, czy coś się wydarzyło, proszę państwa?
Tak jest, wydarzyło się, bo jest bramka i zdobywcą tej bramki jest, już szybciutko patrzymy, numer 94, 89.
O, oczywiście. Dla TVN-u. Uwaga, uwaga. 89, proszę państwa, czyli Grzegorz Pyzel. Jego pierwsza bramka dzisiaj.
Grzegorz Pyzel, tak, Grzegorza. Mariusz Czerkawski, próba zamarkowania strzału, próba, o, i jest!
Mariusz Czerkawski. O, mamy bramkę, proszę państwa!
I tam jest problem, bo to dwóch zawodników, czyli strzelało, ale chyba jednak tym, który zakończył to wszystko, to zawodnik z numerem 82, czyli Wojciech Niemczyk.
82.
To on wykończył, bo tam obaj zawodnicy stojący przed bramką machnęli.
Figurowym jest właśnie Mariusz Siudek. No i on był tym łyżwiarzem razem ze swoją żoną, co jest ciekawe.
Tak jest, mogliśmy ich podziwiać na lodowisku. Teraz solowa akcja Mariusza Czerkawskiego i znowu jest!
Uwaga, proszę państwa. I jest bramka, kolejna bramka.
Już myślałem, że Piotrek górą, a tutaj dobitka jednak poszła. Muszę sobie z wrażenia poprawić słuchawki.
Dokładnie, nasi artyści zaczynają odrabiać, zaczynają się budzić.
<laughs> Już mamy na tablicy wyników 6-4. Przypomnijmy, że tam zawodników jest trochę mniej. I znowu w kolejnej akcji Mariusz Czerkawski.
Znowu Mariusz Czerkawski.
Mariusz, który chce nadrobić jakby, ale to było piękne.
Ha! Piękne to było! To był spryt, słuchajcie, proszę państwa.
Ale to było piękne. I nie jest to winą Piotra.
Ha, ha, ha.
Nie jest to winą Piotra, tylko jest to wina obrońców TVN-u 24, którzy nie wspomogli Piotra, bo Piotrek mógł się spodziewać objazdu tutaj bramki hokejowej,
Tutaj bramkarza. Pięknie. Ładnie boczkiem, boczkiem.
a Mariusz skrócił sobie ten bieg i
Tak, tak, tak.
Niestety drużyna nie wyszła na ten mecz, a pierwsza tercja nie wyglądała dobrze, ale w drugiej pokazaliśmy charakter i to, że potrafimy wyciągać wnioski, tak? Tercja wygrana 3-1, wynik jest tak naprawdę 6-5, także mecz jest otwarty, a mam nadzieję, że przekażemy ważne wskazówki na trzecią tercję i równie dobrze skoncentrowanie wyjdziemy do tej tercji.
za moment już rozpoczęła się trzecia tercja. On bardzo chętnie przyjeżdża właśnie do reprezentacji również artystów, reprezentacji, która jest również w strukturach Polskiego Związku Hokeja. Wraczuk to właśnie ta osoba, o której żeśmy teraz mówili, z numerem 95. Prezentuje nam się właśnie tutaj również zgrania w Stanach Zjednoczonych, bo kask na pewno jeszcze niedźwiadkowy jest. Tutaj już jest teraz atak na...
I było blisko, ale jednak nie. A tak, jest dobitka.
Ale mamy gol!
Jest dobitka i zdobył bramkę numer 20. Zaraz zobaczymy. 80, nie, 92 strzelał, czyli 29 dobija. Jeżeli się nie mylę, to jest to Kieca. Sprawdźmy. Tak jest, Mariusz Kieca zdobywcą bramki, a Wojtek Niemczyk był osobą, która podawała i
To tutaj, że tak powiem, Aaron ma większą wiedzę i z tego, co mówił, że jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dla mnie, jeżeli chodzi o co się tutaj nam dzieje,
jest bramka, tylko czy ona zostanie uznana?
czy jest uznana?
Tak, jeszcze musimy poczekać.
Także w tej przerwie, czy zostanie uznane, czy nie uznane, to dopowiem właśnie ten temat, który zaczęliśmy. Jeżeli chodzi o względy estetyczne, zewnętrzne,
A ja jeszcze chcę powiedzieć, że właśnie zawodnicy tacy jak Mariusz Czerkawski czy Jurek Dudek, który również był tu, ale piękna obrona, czy Jurek Dudek, który z nami również się bawił, również jeździł tutaj na lodzie, to są zawodnicy, którzy poszli
odbywają się silne kibicowania obydwu drużynom.
kibicowania, tak jest, ale została, jest strzał, ale nie ma.
Aj, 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 aj.
Koniec tego meczu. Drugie zwycięstwo drużyny TVN-u 24, moi drodzy, a Bytom, że tak powiem, zapłonął po stronie <laughs> drużyny TVN.
Ale cieszą się niezmiernie.
Ta radość ogromna, wielka. Nam było bardzo miło, że mogliśmy Państwa gościć tutaj na lodowisku.
Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia. Mariusz, gratulujemy po raz kolejny chyba fajnej imprezy i możemy powiedzieć tak nieskromnie, że chyba powinniśmy pogratulować sobie, ale w głównej mierze tej wspaniałej bytomskiej publiczności.
Tak, no ja wielokrotnie powtarzam, że jestem dumny z Bytomian. To są ludzie wrażliwi na czyjąś krzywdę, na potrzebę pomocy i zawsze na takie hasło stawiają się w komplecie, także świetna impreza, bardzo wesoła, no i co najważniejsze, wszystkie bilety sprzedały, czyli pomoc dla Dominika będzie duża. Dzisiaj nie ma przegranych. Proszę pamiętać, że grałem też przeciwko TVN-owi wtedy, kiedy wygraliśmy, ale to chyba nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby dobrze się bawić, dać show ludziom, no i przede wszystkim pomóc Dominikowi. I tak też się stało, dlatego jestem szczęśliwy.